Pierwszy rozdział księcia Machiavellego jest dosyć szokujący, kiedy się nad tym zastanowimy. Pierwsze słowa: wszystkie państwa. Wszystkie państwa. Rozdział pierwszy księcia Machiavellego to zaledwie jeden krótki akapit i pierwsze słowa tego krótkiego akapitu to wszystkie państwa. Nie niektóre, nie większość. Nie ma mowy o wielu, nie ma mowy o czymkolwiek, co by złagodziło stanowczość słowa wszystkie. Jeśli się nad tym zastanowimy, to już na samym wstępie od pierwszego słowa księcia Machiavellego jesteśmy świadkami rewolucji w dziedzinie filozofii politycznej, czy też narodzin nauk politycznych. Bo to, co rozróżnia nauki polityczne od filozofii politycznej, jest, że nauka zajmuje się wiedzą. Filozofia jest stanem zamiłowania mądrości i tym samym uznaje, iż jesteśmy ciągle skazani w pewnym sensie na poszukiwanie, na trwanie w niewiedzy, albo przynajmniej gdzieś między wiedzą a niewiedzą. Że jest jakiś problem, który sprawia, że wiedza jest rzeczą nie do końca przystępną dla człowieka. Natomiast nauka i tym samym nauka polityczna zajmuje się konkretem, zajmuje się tym, o czym wiedzieć można i tym samym tym, o czym wiemy. I pisząc wszystkie państwa na samym wstępie swego dzieła, Machiavelli sugeruje, czy wręcz stwierdza, że posiadać można wiedzę na temat wszystkich państw i że wiedza ta dotyczy wszystkie państwa. A więc co Machiavelli pisze na temat wszystkich państw? Pisze, że wszystkie państwa Wszystkie stany panowania, które kiedykolwiek władały, czy obecnie władają w formie imperialnej nad ludźmi, nad człowiekiem, były lub też są albo republikami, albo księstwami, które władały lub władną imperialnie nad człowiekiem. Co to znaczy władnąć imperialnie? Utrzymywać imperialność nad człowiekiem. To oczywiście po polsku jest zwrotem karkołomnym. Byśmy powiedzieli, że jest to bardzo brzydkie tłumaczenie i od razu wyjaśniam, że ja stosuję do celów tego odcinka tłumaczenia profesora Harvey'ego Mansfielda, angielskie tłumaczenie, w którym czytamy, że hold empire over men, co po angielsku również brzmi nie najlepiej, ale jest literalnym tłumaczeniem. Utrzymywać imperium nad człowiekiem, utrzymywać imperium nad ludźmi. Utrzymywać imperium sugeruje, że nie ma innego sposobu władania, nie ma innej kategorii władzy politycznej, aniżeli władza, która w efekcie, czy w charakterze, czy w istocie swojej jest władzą imperialną. To jest bardzo ważne, szczególnie, że Machiavelli rozróżnia wszystkie państwa, czy dzieli wszystkie państwa na republiki oraz księstwa, czy też jakby ktoś chciał na Rzeczypospolite oraz księstwa. I od razu moglibyśmy się zastanawiać nad tym, że jakim cudem chociażby Rzeczypospolita czy Republika może wywierać imperialną władzę nad człowiekiem, czy Rzeczypospolita, Republika nie jest przeciwieństwem imperium. W dużej mierze w rzeczy samych jest, ale Machiavelli używa ten zwrot utrzymania imperium nad człowiekiem, czy wywierania władzy imperialnej, tak ja to interpretuję, nad człowiekiem, jako nie opis czy to Rzeczypospolitej, czy to księstwa, tylko jako opis władzy politycznej jako takiej. Bo władza polityczna zawsze jest władzą imperium. Prawo, nawet filozoficznie rzecz ujmując, najlepsze prawo z definicji swojej jest siłą wywartą na człowieku. Jest przymusem, a przymus z natury swojej jest charakterystyką władzy imperialnej. Nam się oczywiście imperium bardzo źle kojarzy i rzeczywiście w potocznej mowie bardzo często imperium to jest imperium zła. Nie ma czegoś takiego w potocznej mowie czy w potocznej wyobraźni jak imperium dobra. Choć oczywiście w filozofii politycznej Stanów Zjednoczonych często znajdujemy zwrot imperium wolności, które sugeruje, że można przymusić do czegoś dobrego, przymusić do wolności. I to, czy można, czy nie można, pozostawiamy na razie na bok, ale sam ten zwrot jest w wielkim stopniu hołdem dla myśli Machiavellego, gdyż jego twórcy przyznają tym samym, iż nawet najlepsze ustroje mniemające się Rzeczypospolitami zmuszone są do wywierania przymusu, do wywierania siły, czyli do władania imperialnie nad człowiekiem, tyle że w innym celu, aniżeli chociażby na przykład kaprys imperatora. Więc od razu w tym zdaniu widzimy, że dla Machiavellego istotą władzy politycznej, istotą władzy, istotą polityki to przymus czy też imperialność. I teraz to, co może nas nieco dziwić, to jest to twierdzenie, że wszystkie państwa dzielą się na Rzeczypospolite i księstwa. Dziwić może chociażby dlatego, że we współczesnym świecie to mało jest księstw i choć są państwa, które mniemają się Rzeczypospolitami, to też do końca nie wiadomo, czy byśmy ich tak nazywali. Zresztą same siebie owe formalne Rzeczypospolite wolą nazywać demokracjami. To jest taka ciekawostka i znowu nie będziemy wnikać w tą ciekawostkę, tylko trzeba zadać sobie pytanie, czy Machiavelli po prostu się kompletnie myli, czy nie zagalopował się, pisząc wszystkie państwa i nie Nie kontekstualizuje, nie w ogóle nie złagodnił to stwierdzenie, jakby nie dopuszcza, że kiedykolwiek mogło być, czy może być inaczej. I teraz z pozoru jest inaczej, a więc możemy to przeczytać i stwierdzić, że to kiedyś w historii, w świadomości historycznej 500 lat temu taki Machiavelli mógł tak myśleć o wszystkich państwach, ale w tej chwili widzimy, że tak nie jest i to jest bardzo często takie bardzo łatwy sposób interpretacji dzieł starych, dzieł historycznych albo dzieł, których nazywamy historycznymi. Ale Machiavelli nie pisze dzieło historyczne, Machiavelli pisze dzieło naukowe, dzieło z dziedziny politologii. Można by rzec, że w ogóle to dzieło stanowi narodziny nauk politycznych. Więc na chwilę potraktujmy pisarza poważnie i spróbujmy obronić albo zrozumieć tą tezę, że wszystkie państwa są albo republikami, albo księstwami. Tutaj bardzo ważna jest kwestia języka. Co czy jaka jest istota księcia? To jest po prostu jeden człowiek. To jest po prostu jeden człowiek. I to, czy ten jeden człowiek nazywa się formalnie księciem, czy nie, z punktu widzenia Machiavellego jest zupełnie nieważne. To znaczy, za czasów Machiavellego formalnie tytuł księcia był bardziej popularny niż obecnie. Ale to nie znaczy, że obecnie państwami nie rządzi jedna osoba. I można by tak naprawdę rzec, że choć formalnie z pozoru ustroje polityczne są różnorakie i złożone, to w istocie w większości ustrojach politycznych rządzi jedna osoba. I nieważne, czy ta jedna osoba nosi tytuł księcia, czy nie, wszyscy wiemy, kim ona jest. I w stosunkach międzynarodowych, w stosunkach politycznych wewnątrz takiego państwa, wszyscy wiedzą, kim jest ta jedna osoba. I to państwo, w którym formalnie lub nieformalnie rządzi ta jedna osoba, to jest księstwo. I o tym pisze Machiavelli. A czym jest republika? W tym pierwszym rozdziale Machiavelli milczy na ten temat, jakby zapomina w ogóle, czy puszcza w zapomnienie kwestię republiki i podąża za kwestią księstwa. To jest oczywiście zrozumiałe poniekąd, dlatego że ta książka, czy to dzieło w ogóle nosi tytuł księcia, tak, książę Machiavellego, więc można się domyślać, że tutaj głównie chodzi o te ustroje polityczne, które są księstwami, czyli w których rządzi jedna osoba. Ale oczywiście pod koniec tego rozdziału, kiedy Machiavelli pisze o tym, w jaki sposób uzyskuje się władzę nad księstwami, to znaczy albo jakie są rodzaje panowania czy państwa, to jeden z rodzajów to jest przyjmowanie władzy nad jakimś istniejącym państwem i dołączeniem go do własnego. I o tych państwach pisze Machiavelli, że one są przyzwyczajone do tego, że albo już żyły pod panowaniem księcia, czyli pod panowaniem jednej osoby, która to osoba przestaje panować na rzecz innej osoby, która przyjmuje dominację, albo też przyzwyczajone były do, Machiavelli pisze, bycia wolnymi. I owe bycie wolnymi to można domniemywać, że przyzwyczajone do tego, że były republikami. Domniemywać, ale nie mieć pewności, dlatego że, o czym się przekonamy w późniejszych rozdziałach, Machiavelli uważa, że republiki, które w ogóle charakter mają filozoficzny i istotę mają filozoficzną, definicja republiki jest już definicją bardzo filozoficzną, tak naprawdę w efekcie, w efektywnej prawdzie nigdy nie istniały. A więc to, że w pierwszym rozdziale są pominięte, to nie tylko dlatego, że rozpisuje się Machiavelli o nich w innej książce, w traktacie nad Liwim, ale można postawić taką śmiałą i niebezpieczną tezę, że w Księciu, w tym pierwszym rozdziale są tak pomijane owe republiki, dlatego że one po prostu nie istnieją, więc nie ma o czym pisać. To znaczy istnieje co najwyżej mniemanie republikaństwa, mniemanie Rzeczypospolitej, ale prawda jest taka, że zawsze tam, gdzie jest władza polityczna, jest władza jednego człowieka. I jeżeli Machiavelli ma rację, jeżeli rzeczywiście to jest istotą polityki, to większość naszego myślenia na ten temat, większość tego, co człowiek, co ludzie, co obyczaj uważa na temat polityki i władzy politycznej, jest mylna. Szczególnie we współczesności, szczególnie w naszej współczesności, w której myślimy o sobie, że jesteśmy bardzo światli, dlatego że jesteśmy wolni, demokratyczni i równi. W każdym ustroju lud myśli, że jest inaczej, aniżeli brutalna prawda, iż rządzi jedna osoba. Machiavellego cel nie jest bynajmniej obalić to myślenie wśród ludzi. Machiavellego cel jest oczyścić myślenie tych, którzy w polityce działają, ażeby ich działalność nie była w ogóle skażona czymś nieistniejącym i tym samym nieefektywnym.